Liu!
Cześć, tutaj Robbie z Liju kropka P L. E, witam Was wszystkich w moim pierwszym małym weekendowym let's playu. Mm, na początku będzie trochę mało let's playowo, bo zacz-, zacznę od, e, przedstawienia nowej usługi społecznościowej Nintendo, czyli Miiverse. E, a następnie przejdziemy do właściwego let's playa, czyli let's playa Nintendo Land. E, zatem powędrujemy do parku rozrywki Nintendo. E, ok, zgodnie z zapowiedzią na początku trafimy do, e, Miiverse'a, jednak to, co teraz widzicie, e, to Miiverse Plaza, e, czyli tak naprawdę ekran początkowy, który wyświetla się tuż po uruchomieniu Wii U. E, ok. E, jeszcze taka mała informacja. To, co będziecie oglądali w trakcie trwania filmiku, będzie, mm, obrazem wyświetlanym na ekranie mojego telewizora. Em, jednak, em, przynajmniej w tym menu, e, dzięki magicznemu przyciskowi w prawym dolnym, e, rogu ekranu, będziecie mogli zobaczyć to, co dzieje się też na gamepadzie. I z powrotem możemy powrócić, e, do, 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 do tego poprzedniego widoku. E, Ok. E, tutaj, mm, widzicie teraz, e, to, co dzieje się zwykle na, na gamepadzie. Jest to menu, które przypomina swoim wyglądem trochę menu z Wii. E, zaczynamy zatem od Miiverse'a. Dzięki update'owi softu na całe szczęście wchodzenie, e, do samej usługi stało się szybsze. Wcześniej te loadingi były dosyć długie. E, to, co wyświetla się na początku, to, mm, społeczności. E, społeczności skoncentrowane wokół poszczególnych gier dostępnych na nową platformę Nintendo. I tak jak widać, mamy dostęp do społeczności Nintendo Landa, która jest dosyć, e, dosyć liczna. E, społeczność New Super Mario Bros. U i innych tytułów. E, może przyjrzymy się jednej z nich, e, społeczności, e, naj-, najnowszego dzieła Frozen Byte, czyli społeczności drugiej części Trine'a. E, Co tak naprawdę możemy robić w, w panelu takiej społeczności? E, tak jak widać, możemy dodać tę społeczność do ulubionych, możemy przejść od razu do e-shopa. Możemy także zmienić ustawienia dla tej społeczności, tak żeby dostosować treści, które będziemy um, widzieli, do swoich własnych potrzeb. W związku z tym możemy pokazywać wszystkie, ukrywać spoilery albo ukrywać wszystkie e, wpisy. Zostańmy może przy tych ustawieniach. E, co dzieje się w takiej społeczności? Otóż, tak jak widać, gracze dzielą się zawartością. Jeśli na przykład coś im się spodoba, to mogą o tym poinformować innych graczy. Jeśli, jeśli będą mieli problem z jakimś obszarem, tak jak tutaj, to również mogą poprosić innych graczy o pomoc. Zwykle odpowiedzi pojawiają się w dosyć szybkim czasie. Co więcej, oczywiście pojawiają się też rysunki, o, takie jak na przykład ten. W związku z tym też pojawia się wiele, wiele świetnych rysunków. Niektóre z nich rzeczywiście mogłyby pretendować do małych dzieł sztuki w, w czerni i bieli. I może jeszcze zobaczymy, co dzieje się w społeczności New Super Mario Bros. U. Okej, więc widać tutaj jakiś, e, jakąś radosną twórczość e, użytkowników. Więc jest to, jest to całkiem fajna alternatywa dla, e, dla, dla osiągnięć czy, czy, czy pucharków, które zdobywamy w konkurencyjnych usługach społecznościowych. I przyznam, że, że ta alternatywa jest całkiem fajna, chociaż wcześniej miałem, miałem wątpliwości, czy, czy to zadziała. Ok, do czego jeszcze mamy tutaj dostęp? Mamy dostęp do wiadomości, w związku z czym możemy zobaczyć, jak przebiegał, przebiegały nasze rozmowy z różnymi użytkownikami. Tutaj widać czat. Przejdziemy jeszcze do powiadomień. Tutaj możemy zobaczyć, jeśli ktoś zostawił przy naszym poście yeah, czyli odpowiednik facebookowego lajka. Możemy też zobaczyć komentarze innych użytkowników na to, co my sami zostawiliśmy w Miiversie. Tutaj też wyświetlają się zaproszenia do znajomych. I to właściwie wszystko. Oczywiście jest też menu użytkownika. Tutaj mamy wszelakie ustawienia. Mamy też dostęp do aktywności znajomych.
W związku z tym też tutaj można zobaczyć, co dzieje się u osób, które mamy w swojej liście znajomych. Tutaj widać jakąś radosną twórczość Flyjacka. Okej.